Dzień dobry. Dziś chciałem opowiedzieć o bardzo ważnej dla studentów sprawie, mianowicie o ubezpieczeniu zdrowotnym. Studenci są ubezpieczeni obowiązkowo w Narodowym Funduszu Zdrowia i powinni zostać zgłoszeni do tego ubezpieczenia albo jako członkowie rodziny swoich rodziców. I tutaj uwaga, jeśli Państwa rodzice zmienią pracę, to w nowym miejscu zatrudnienia powinni również zgłosić Was do ubezpieczenia, ponieważ w przeciwnym razie system eWUŚ nie będzie Was widział. Ubezpieczeniu społecznemu podlega student do ukończenia 26 roku życia i tylko jeśli jest studentem studiów licencjackich albo uzupełniających studiów magisterskich. Zakończenie studiów, przez które rozumie się złożenie egzaminu końcowego i obronę pracy dyplomowej lub magisterskiej, wygasza to ubezpieczenie. W związku z tym następnie trzeba zadbać o inny tytuł ubezpieczeniowy do ubezpieczenia zdrowotnego. Ubezpieczenie zdrowotne daje nam ochronę na wypadek konieczności poniesienia kosztów związanych z usługami medycznymi. Dlatego bardzo ważne jest, byście Państwo sprawdzili, czy jesteście zgłoszeni do ubezpieczenia społecznego i do ubezpieczenia zdrowotnego w systemie eWUŚ. Studenci, którzy są studentami studiów doktoranckich, podlegają ubezpieczeniom zdrowotnym z innych tytułów. I co ważne, również studenci studiów licencjackich i studiów magisterskich, jeśli prowadzą działalność gospodarczą, to sami opłacają składkę na swoje ubezpieczenie zdrowotne. Tak samo dzieje się, gdy studenci podejmą zatrudnienie. Wówczas podlegają obowiązkowemu ubezpieczeniu zdrowotnemu z tytułu stosunku pracy. Jeżeli zatem nawet w ciągu wakacji zdarzy się Państwu zawrzeć umowę o pracę, to proszę pamiętać, by później po zakończeniu tego stosunku pracy znowu zgłosić się do ubezpieczenia z tytułu bycia studentem.